Yo, siemanko, ja jestem Benek, witam się z wami w kolejnym Tech Newsie i dzisiaj Xbox Handheld, czy jakkolwiek by się to miało nazywać, nie, to jest raczej Xbox ROG Ally Handheld X albo zwykła wersja, wersja X jest dla bogaczy, a ta zwykła jest dla biedaków. A tak naprawdę to obie są dla bogaczy, bo zastanawiam się nad zasadnością takiego sprzętu, ale może o tym później. Znaczy to, że akurat Xbox to robi we współpracy z Asusem, to ma ogromny sens. W sensie pytanie jest tylko, dlaczego tak późno. Generalnie o handheldzie od Microsoftu i Sony spekulowało się od czasu premiery obecnej generacji konsol, która, przypominam, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale zadebiutowała w 2020 roku, 5 lat temu, pół dekady temu. I dopiero teraz dostajemy konsolę, która nawet nie jest autorską konsolą, a zrobiona we współpracy, chociaż to i tak jest już dużo dobrego, że jest taka konsola, chociaż zrobiona we współpracy z Asusem. Powiem Wam szczerze, jest to jakiś krok naprzód i to mi się akurat podoba, bo generalnie handheldy, takie konsolowe handheldy ze stajni, czy to właśnie Xboxa, Sony, czy już króla handheldów, jakim jest Nintendo, są urządzeniami naprawdę, no widać, że teraz wymaganymi przez rynek. Czy będzie to przyszłość gamingu? Poniekąd być może tak, aczkolwiek czy te takie Windowsowo, PlayStationowe konsole się w tym odnajdą? Na razie jakoś im nie wychodzi. Znaczy to, co Sony zrobiło, to jest w ogóle straszna lipa, nie? Generalnie ten portal to wszyscy raczej to zjechali. Zresztą to nawet nie jest konsola, to jest terminal do konsoli stacjonarnej, w ogóle niesamodzielny. Zasadność posiadania takiego urządzenia jest żadna. De facto telefon z padem spełnia to samo założenie. No i właśnie tutaj rodzi się dla mnie to pytanie, czy faktycznie handheldy mają sens, ale to o tym za chwilkę. Sam Asus ROG Ally oczywiście to jest, czy też Asus ROG i Xbox, czekajcie, ROG Xbox Ally, tak właśnie to się nazywa. Widać, że tutaj Asus tak zaciera troszeczkę to, że to jest Asus, to jest ROG, czyli jakby oni, ja bym się nie zdziwił, jakby wydzielili, znaczy to już jest być może w strukturach firmy wydzielona osobna dywizja, ale że ROG jako osobna marka, a nie submarka się wydzieli po jakimś czasie. Wygląda to nieźle, chociaż i tak powiem Wam szczerze, straszne kloce są te Windowsowe pady, zresztą nowy Steam czy Switch też jest dość dużym klocem. Steam Deck to jest w ogóle jakiś straszny kloc. Pewnie wielu z Was się ze mną nie zgodzi, ale ja uważam, że handheldy Windowsowe są świetnym gadżetem. Tylko teraz właśnie, żeby nadać temu jakiś taki spójny, bo ja mówię tablety Windowsowe, które będę raczej nie tyle co krytykował tutaj, tylko podważał ich taką zasadność na chwilę obecną, Natomiast ta konsola Xboxowa, ona jest zasadna według mnie. To jest o dziwo Xboxowa, który jest niepodzielnie związany z Windowsem, jest Xbox. Znaczy no powiedzmy, bo to są obie, to są dywizje Microsoftu, który, wiecie, i ma Windowsa i Xbox, whatever, wiecie, o co mi chodzi. To akurat to jest zasadne, bo Microsoft tego potrzebuje. Potrzebuje tego, żeby budować, czy też odbudowywać swoją pozycję na rynku konsol. Czy dokładnie w ten sposób powinien do tego podejść, że tak naprawdę podczepia się pod ROG, pod konsolę Ally i wypuszcza to na Windowsie? To jest dla mnie, że tak powiem, wątpliwe o tyle, że chciałbym mieć to stuprocentowo konsolowe doświadczenie, czyli żeby to był Xbox, tylko że taki do ręki, że można go złapać, bez Windowsa, jakby ta nakładka powinna być tak mocna na tą konsolę, żeby możliwość zobaczenia tego klasycznego Windowsa, który każdy z nas widzi, jak odpala peceta i wiecie, wchodzi, włącza się PC i widzimy to menu start. Na handheldach no nie do końca to się sprawdza, stąd też pojawiają się też te nakładki. Tutaj oczywiście według zapowiedzi ma być takowa nakładka, która będzie tak naprawdę interfejsem tym, który znamy z Xboxa, dostosowanym właśnie do handhelda, dostosowany też ten Microsoft Store do handhelda. Wszystko ma być tutaj handheldowo dostosowane i super, i cieszy mnie to, i Z1 Extreme od AMD, które swoją drogą zostały zapowiedziane, nowy został zapowiedziany, Z2, przepraszam, Z2 Extreme tam będzie i Z2A, które to właśnie zadebiutują między innymi z tą konsolą. Nowe, potężniejsze procki. Coraz bardziej to granie na tych handheldach będzie dostępne. Tutaj Switch absolutnie zamiata, stąd też dla mnie, dlaczego mówię, że Xbox powinien się na to, czy też szybciej się powinien już na to zdecydować, ponieważ no, Switch ma ogromną część rynku. Switch w tym momencie w 2 czy 3 dni od premiery dogania ilością sprzedanych sztuk konsoli Steam Decka. Steam Decka, który jest od kilku lat na rynku i jest z tych handheldów takich, ja ich nazywam Windowsowymi, chociaż Steam Deck tak naprawdę stoi na Linuxie, więc on jest najmniej Windowsowy z nich wszystkich, no może poza Switchem, ale takich pecetowych, o, pecetowych handheldów, to jest dobre określenie.
jest najpopularniejszy, bo jest na pewno popularniejszy niż ROG Ally czy Lenovo Legion Go, czy tego typu inne wynalazki. No a tutaj Switch w 2 dni robi tą sprzedaż, więc jest to absolutna deklasacja. Natomiast to jest spowodowane tymi ekskluzywami, tym takim infrastrukturą konsolową, bo ten experience nie jest taki Windowsowy. Windows jest jednak troszeczkę nie do końca idiotoodporny i dlatego ludzie bardzo często teraz przesiadają się na konsole, bo one są takie bezproblemowe, wiecie, tam klik, klik, klik i gracie w grę, nie? A Windows, no to tam się dużo rzeczy lubi spierdzielić. To jest to, co my jako pececiarze, my ludzie, którzy zgromadzeni są troszeczkę wokół tego kanału, to właśnie lubimy w pecetach. Przynajmniej ja to lubię, wiecie, taką nutkę niepewności, czy się wypierdoli ta aktualizacja BIOSu, czy przejdzie, czy się skraszuje coś, czy nie. Znaczy i tak to w ostatnich czasach jest i tak na niezłym poziomie. I nie jest takie ekscytujące jak na przykład instalowanie serial patcha do XPK, tak, tam to było ekscytujące, jak już się udało zainstalować jeszcze z tej zdartej płyty CD, <laughs> to był sukces, człowiek wiedział, że żyje, zainstalował Windowsa, no panie kurde, dokonałem czegoś przełomowego, teraz już tylko Nobel i mogę umierać, nie? No a teraz to już się faktycznie robi takie troszeczkę bardziej idiotoodporne, ale nadal to nie jest ten poziom takiego, wiecie, zupełnego wyłączenia mózgu w kontaktach z interfejsem gamingowym, że tak powiem, że po prostu wchodzimy gdzieś i to nie jest jakby zarzut, czy też to nie jest taki przytyk do osób korzystających z konsol, bo ja sam jakby konsolę bym chciał mieć, lubię mieć i rozumiem to właśnie ze względu na tą bezproblemowość. Po tym jak już stoczę swoje dzienne boje na Windowsie, jak mi się Adobe Premiere Pro wypierdzieli kilka razy w trakcie dnia i później wieczorem chciałbym sobie odpocząć, to siadam i nie mam żadnych problemów. Znaczy tak bym chciał, żeby to wyglądało, więc to nie jest teraz powiedzenie, że osoby grające na konsolach to idioci, dlatego że to musi być idiotoodporne. Nie. Po prostu my w dzisiejszym pędzącym świecie, pełnym stresów, obowiązków i masy pracy, mamy ich na tyle w życiu, że jak wracamy po pracy, czy siadamy po pracy do tej konsoli, to ostatnie co chcemy, to te kuźwa błędy, te wypieprzanie, te problemy, szarpać się ze sprzętem, który ma jedno pieprzone zadanie: odpalić nam grę i pozwolić nam w tą grę bezproblemowo zagrać. I to jest coś, co mi w handheldach zgrzyta, nie? Oczywiście tych youtuberzy ze mną na czele, no to z chęcią by takie filmy, znaczy ja to akurat chyba jeden film z Rogiem Ally miałem, jak wymieniałem w nim dysk i to mnie jarało, że sobie wziąłem dysk mniejszy, sklonowałem Wrzuciłem do tego rogala i to jest cała ta zabawa, wokół której kręcą się nasze kanały. Odpalić, kurde, grę na kalkulatorze, na odkurzaczu, na mopie, na czymkolwiek, bo wokół tego robimy te YouTube, ale normalny człowiek, który chce sobie zagrać w grę, on nie będzie walczył 2, 3, 5 dni ze sprzętem, żeby później sobie na nim odpalić grę. Oczywiście ekstrapoluję, bo to nie o to chodzi, że w każdym handheldzie tak walczysz, ale nie jest to aż tak idiotoodporne jak Switch na przykład. Switch jest taki po prostu włączasz, grasz, to działa. Od po prostu. I taki właśnie powinien być też handheld Xboxa, żeby odnieść sukces. Dlatego chciałbym tego rozbratania z Windowsem jak największego w tym handheldzie. Czy to się wydarzy, to nie wiem. No i pozostaje kolejna kwestia, którą chciałem wam już od jakiegoś czasu noszę się z takim tematem, żeby nagrać taki film i zadać to jedno bardzo ważne pytanie. Czy handheldy PC-towe mają sens? W sensie, tak, to jest fajny gadżet. Kto by nie chciał, nie? Jakby w sensie jakby dawali za darmo, to myślę, że każdy z nas by powiedział, kurde, bierę, nie? W sensie jakby ja z Rogiem Ally żyłem tam przez kilka miesięcy. Fajny sprzęt, naprawdę fajny sprzęt, ale bateria zdycha po półtorej godziny. Półtorej godziny to jest, kurde, lot, nie wiem, na północ Włoch. W sensie jakbym leciał gdziekolwiek dalej, to mi zdechnie po drodze bateria. No oczywiście mogę mieć ze sobą powerbanka, albo jak lecę jakąkolwiek inną linią lotniczą niż jakiś lotniczy PKS, a po Europie niestety nie lata się niczym innym, a przynajmniej ja nie latam, bo mnie nie stać niczym innym niż lotnicze PKS-y, to tam nie masz gniazdka do prądu, więc pograsz godzinę w tą grę i voilà, wypierdzielone, leży i zdycha ten handheld, robi wagę i miejsce w bagażu podręcznym. Ot cała jego przydatność. Naprawdę, na tym się nie da pograć 4-5 godzin. Czy jakiś lot w ogóle już jak teraz na Tajwan, no tam miałem gniazdko, to przyznam, tam było gniazdko z prądem, tam bym na takim handheldzie przez cały lot mógł śmigać. Ale to założenie mobilnego grania offline to jest coś, co do mnie przemawiało w tych handheldach, tak? Że generalnie właśnie jak jestem poza zasięgiem internetu, siedzę gdzieś w krzakach na rybach albo kurde lecę samolotem, nie wiem, gdziekolwiek, wywaliło wszędzie prąd, nie ma internetu, chociaż tak ciężko w ogóle bez internetu zagrać, ale w teorii się da. Granie offline to był dla mnie argument, który przemawiał za handheldami. Bo w każdym innym przypadku naprawdę nie widzę zasadności, dla której nie miałbym wziąć tego takiego pada, które na przykład są, jak one się nazywają, Razer ma takie pady, cyk, cyk, właśnie, kurde, muszę sobie go kupić. Podłączyć do telefonu, który notabene ma zbliżony wielkościowo wyświetlacz do takiego Switcha jedynki i skorzystać sobie z GeForce Now i na tym grać. I telefon wytrzyma mi dłużej, bo też nie jest taki obciążony, on przejmuje na siebie tak naprawdę tylko i wyłącznie obciążenie ze streamingu wideo, a nie musi dokonywać tych obliczeń na bieżąco, więc jestem w stanie z 2, 3, 4 godziny dłużej, no 4 może bez przesady, ale z dwa razy dłużej jestem w stanie pograć niż na takim mobilnym handheldzie. Jedyne co, to właśnie nie jestem w stanie grać offline. I to było dla mnie to, że no wiecie, bo jakby ja czekałem na GeForce Now i na to granie w chmurze czy Xbox Cloud Gaming, to są jedne z pierwszych filmów na moim kanale, bo ja byłem strasznie na to napalony w momencie, jak dojeżdżałem do pracy, bo akurat dojeżdżałem długo, często w korkach i spędzałem dziennie 2 godziny w komunikacji miejskiej. Myślę, kurde, jakie by to było zbawienne, jakbym sobie na telefonie mógł pograć w gry w tym czasie, jak jadę tym autobusem. No i przyszło GeForce Now i jakoś tak się wtedy wydarzyło, że zmieniłem pracę, jeździłem krócej, już przestałem z niego korzystać. Tak czy inaczej, no rozumiem to założenie, ale w mieście spokojnie da się korzystać z GeForce Now. Drugim takim moim założeniem tego przenośnego grania, gdzie ten telefon nie był argumentem, który wiecie, GeForce Now plus telefon, czy jakiś Xbox Cloud Gaming, czy jakiekolwiek granie w chmurze, no to loty samolotem, nie? Lecimy gdzieś tam kilka godzin, czy też nawet jazda pociągiem. W pociągach nie ma internetu, internet jest gówniany as fuck w PKP, jakimkolwiek, nawet w Pendolino, tam przecież ten internet to jest jakaś porażka. Więc tutaj granie offline by się przydało. W takim razie no, te handheldy cały czas się odzywają, ale no, one zajmują dość dużo miejsca. Wielkie są handheldy te takie pecetowe. Steam Deck jest ogromny. Asus ROG Ally, właśnie jak go miałem, on był bardziej kompaktowy, to mi się nawet w nim podobało, chociaż moim zdaniem powinni w tych wszystkich konsolach zrobić wykręcane analogi, takie jak w pilotach DJI do dronów, żeby można było bez jakiegoś etui wielkiego, takiego, które jeszcze powiększa tego kloca dwa razy, wsadzić go gdzieś, czy to do kieszeni, czy do plecaka, nie martwiąc się o to, że ten analog się gdzieś urwie, zahaczy, cokolwiek się z nim podzieje, czy też będzie wystawał, coś będzie na niego naciskać, po prostu, żeby to było wykręcane. Moim zdaniem byłby to fajny patent. Szkoda, że jeszcze nikt tego jakoś nie rozpropagował, ale ten czas grania na baterii no jest żałosny, lekko mówiąc. No to nie wiem, no faktycznie drogę Pendolino z Krakowa do Warszawy taki handheld by wytrzymał, nie? Bo tam się jedzie 2 godziny, 2,5. No Może nie w całości by wytrzymał, ale pomijając jakieś, wiecie, wyjścia do toalety, coś tam, usadawianie się w pociągu, 2 godziny grania. Może. No, to nie jest szałowo długa trasa. Jak jedziemy gdzieś samochodem jako pasażer, najczęściej trwa to dłużej. No nie wiem, no nie widzę zastosowania, bo jak jesteśmy w domu, mamy peceta, mamy konsolę stacjonarną, mamy wtedy internet i możemy używać grania cloudowego. Jaki jest sens? Jaki jest sens? Poza tym, że to jest gadżet, bo i to teraz, żeby doprecyzować moje pytanie, nie chodzi mi o sens per se, bo to jest fajny gadżet. Oczywiście my lubimy gadżety, im więcej, tym lepiej. Ja to w ogóle bym chciał mieć wszystkie konsole handheldy, wszystkie konsole stacjonarne, peceta, jeszcze najlepiej jakiegoś wydajnego Maca, bo mam, ale z M1 chciałbym mieć, z jakąś M4 Pro. Wszystko bym chciał mieć, bo jestem pieprzonym gadżeciarzem, ale odejmijmy gadżeciarstwo. Weźmy czysto aspekt praktyczny. Po co? Czy jest jakaś osoba, która doszła do wniosku, nie no, z laptopa zrezygnuję, z peceta wezmę jako swoje główne urządzenie do rozrywki handhelda na Windowsie, w sensie takiego pecetowego, Windowsowego, albo Steam Decka. No, zakładam, że może być parę takich osób, ale jak dużo? No bo wiecie, stosunek ceny do możliwości wydajności na razie jest kiepski. Miniaturyzacja postępuje, więc w przyszłości może będzie lepszy, natomiast wraz z miniaturyzacją niestety jakoś postępuje też pobór prądu i te baterie, to wiecie, to nie będzie jakoś specjalnie lepiej trzymać. Nie bez powodu te konsole są takie wielkie, no tam musi być kawał baterii. To nie jest tak, że chcieli nam dać duży, wygodny ekran, bo to się troszeczkę mija z celem, że coś ma być poręczne, a jednocześnie jest wielkie. Jestem dość sceptycznie do tego wszystkiego nastawiony, co w ogóle nie oznacza tego, że nie chciałbym takiej konsoli mieć. Miałem ROG Ally'a, bardzo mi się podobał, znowu bym go chciał mieć. Mam na przykład Logitech G Clouda, ten do cloud gamingu, nawet go tutaj mam. I powiem Wam szczerze, fajna rzecz. Jak byłem raz chory, miałem taki okres czasu, że byłem chory i 2 dni autentycznie musiałem plackiem leżeć i się nie ruszać i zacząłem sobie na tym grać, nie? W chmurze, na GeForce Now. I myślę, kurczę, ale fajny. W Assassin's Creed tego takiego nie najnowszego, tylko wcześniejszego, tego na bliskim Mirage. Myślę, fajna rzecz. A potem zorientowałem się, że ja leżę na kanapie przy telewizorze. Telewizorze, który co prawda nie ma konsoli, ale ma system operacyjny Android, na którym mogę sobie bez problemu aplikację GeForce Now zainstalować i na tym grać. Więc no, to poleciało na półkę i odpaliłem to sobie na wielkim ekranie. Grałem jak na konsoli, tylko że w chmurze. Więc no nie wiem, no ja wiem, że jakby granie w chmurze to nie jest taki do końca argument na zasadzie, no ale my chcemy posiadać gry, na których gram. No tak, tylko że też je tam posiadacie. Niektórzy chcą posiadać sprzęt, no Faktycznie, no tylko że ten sprzęt, no, można posiadać w innej formie. Nie wiem, no. Zadaję pytania, to nie jest tak, że ja to jednoznacznie krytykuję, ale widzę, że jest hura optymizm na to, więc ja jako taki adwokat diabła, anty-handheldowiec, wychodzę z takim pytaniem do społeczeństwa. Czy to ma sens? W sensie fajnie jest, że jest różnorodność. Ja jak nadchodziły handheldy, bardzo je chwaliłem. To nie, ja nie jestem ich przeciwnikiem. Ja po prostu chcę zobaczyć inną perspektywę, pokazać, zadać pytanie na tą perspektywę, czy to jest ciekawostka, czy to jest coś na miarę tabletów. To jak tablety były popularne 10 lat temu, to był szał, po prostu tablety, w pizdu tego było. Teraz tablety strasznie zostały zmarginalizowane, jeżeli chodzi o rynek. I tak naprawdę przetrwało tam kilka Samsungów, jakieś pojedyncze modele mniejszych producentów i iPady. No ale 10 lat temu to był absolutny szał. Do tych tabletów wychodziło na potęgę. Każdy musiał 7 modeli w ciągu roku wydać. No i okazało się, że jest to jednak taka troszeczkę ślepa uliczka, że to jest raczej ta gałąź przemysłu mobilnego, która niespecjalnie się rozwinie. Pytanie, czy handheldy to nie jest to samo? Bo mam wrażenie, że trochę tak. To jest taka zawierucha, z której przetrwa pewnie kilka modeli. W tym myślę, że ten, bo ten ma sens, bo jest od przedstawiciela konsolowego i on, jak mówię, jak będzie miał ten bezproblemowy interfejs, to będzie spoko, zwłaszcza jak zostanie jakimiś ekskluzywnymi tytułami obdarzone, chociaż to by było jakby sprzeczne. Microsoft akurat takie ma troszeczkę strzał w stopę, bo on nie może zaprezentować czegoś ekskluzywnego na handhelda, bo cały system ma jakby Windows, to jest jego, więc musi to na PC i na Xboxa jednocześnie też się pojawić. Ale z drugiej strony, no jakieś takie starsze gierki, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. Bo Switch widzę, on ma ogromny sens, no to jakby, to jest zresztą i tak kontynuacja bardzo długiej historii Nintendo z wszelkimi rodzaju DS-ami i tak dalej, więc oni, to nie jest tak, że oni to wzięli nie wiadomo skąd, tylko cała reszta robi to, bo chce to robić, chce też ukroić sobie ten kawałek tortu od Nintendo i bardzo dobrze, bo nie ma nic gorszego niż monopol. Ale no, nie wiem, czegoś mi tam brakuje osobiście, czegoś jakiegoś takiego, w sensie, nie wiem, dziwne to jest wszystko. Ja w tych handheldach tak mało sensu widzę. W tych PC-towych handheldach, tych, które są tak naprawdę, nie wiem, laptopem bez klawiatury z doczepionymi padami, tych, które są PC-tem przenośnym.
Nie wiem, w tym jakoś nie widzę większego sensu. No bo według mnie to praktyczniejszy jest jakiś laptop, taki, który ma podobną wydajność, nie? Bo można bez problemu takiego laptopa kupić i do tego wozić sobie pada, nie? Why not? Chociaż no wtedy on tak, wiecie, leży gdzieś tam na kolanach, go, nie jest to wygodne, żeby to trzymać w każdej pozycji takiego laptopa, ale jakby to był jakiś taki mały laptop, trochę to tak Lenovo Legion Go wygląda, z takim doczepionym, trochę jak ten PlayStation Portal z doczepionymi takimi kawałkami pada, to by było coś. Nie wiem, piszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy handheldy według was mają jakiś sens, czy są bez sensu i czy... Piszcie argumenty za, przeciw, jestem ciekawy po prostu waszego zdania. A za dzisiaj wam bardzo dziękuję, miłego dnia, wieczoru, nocy życzę i do zobaczenia jutro. Cześć!